Cześć! Witam Was w projekcie CYRKOTEKA. Mam na imię Miłosz i dzisiaj zaprezentuję Wam kolejne triki z trzema piłeczkami. Pół prysznic oraz tenis. Zapraszam. Zanim przejdziemy do ćwiczeń, mam dla Was dwa filmiki, które na pewno Wam pomogą. Jest to filmik instruktażowy kaskady i odwróconej kaskady, do których linki znajdziecie w opisie. Półprysznic polega na tym, że jedna ręka wykonuje takie rzuty jak w normalnej kaskadzie, czyli rzuca pod poprzednią piłeczką, a druga ręka rzuca nad piłką, która jest obecnie w powietrzu, czyli tak jak w odwróconej kaskadzie. W praktyce wygląda to tak. Moja prawa ręka rzuca zawsze pod piłeczką, która znajduje się aktualnie w powietrzu, a lewa ręka wykonuje rzuty takim szerokim łukiem nad poprzednią piłeczką. Jedno ćwiczenie z dwiema piłkami, które może Wam pomóc, wygląda następująco. Moja prawa ręka wyrzuci piłkę ze środka na zewnątrz, tak jak w normalnej kaskadzie, a lewa ręka, kiedy ta pierwsza piłka jest w powietrzu, rzuci nad, nad pierwszą piłką. Czyli raz i dwa, raz i dwa, raz i dwa, raz i dwa. Normalna kaskada, odwrócona kaskada. Normalna kaskada, odwrócona kaskada. Od środka, od zewnątrz. Od środka, od zewnątrz. Prawa, lewa. Prawa, lewa. Prawa, lewa. Kiedy to ćwiczenie już nie sprawia Wam problemów, możemy śmiało przejść do trzech piłek. Jak zwykle zaczynamy od tej ręki, gdzie mamy więcej rekwizytów, czyli będzie to moja prawa ręka, tam gdzie są dwie piłki. Pierwszy rzut będzie jak w normalnej kaskadzie, a drugi tak jak w odwróconej. Później kolejny jak w normalnej i tak jak w odwróconej. Czyli prawa ręka jest zaprogramowana na rzuty z normalnej kaskady, a lewa ręka na te rzuty z odwróconej kaskady. Normalna, odwrócona, normalna, odwrócona. Od środka, od zewnątrz, od środka, od zewnątrz. Raz, dwa, raz, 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 dwa. Jeżeli opanowaliście już półprysznic w wersji, gdzie prawa ręka robi rzuty jak w normalnej kaskadzie, a lewa tak jak w odwróconej, możemy zamienić kolejność rąk. To znaczy tym razem lewa ręka będzie wykonywała rzuty od środka, a prawa ręka od zewnątrz. Możecie zrobić takie samo ćwiczenie jak wcześniej z dwiema piłeczkami, gdzie robimy raz i dwa, od środka, od zewnątrz. A kiedy to już przestanie sprawiać Wam problemy, przechodzimy do trzech piłeczek. Zaczynamy od ręki, gdzie mamy dwie piłki. Raz i dwa, raz i dwa, raz i dwa. Od środka, od zewnątrz, od środka, od zewnątrz, od środka, od zewnątrz.
W ramach pracy domowej możecie poćwiczyć przełączanie się między zwykłą kaskadą, odwróconą kaskadą, półprysznicem na jedną stronę i półprysznicem na drugą stronę. Kolejnym trikiem, który też bazuje na kaskadzie i odwróconej kaskadzie, jest tenis. Polega on na tym, że jedna piłka zawsze podróżuje górą, podczas gdy dwie pozostałe podróżują dołem. Czyli ta czerwona piłka w tym przypadku właśnie pełni rolę tej tytułowej piłki tenisowej. Może już sami zauważyliście, że cała sekwencja żonglerskiego tenisa jest w rytmie raz, dwa, trzy. Pierwszy rzut górą, drugi dołem i trzeci również dołem. Zacznę znowu od tej czerwonej piłeczki, która będzie podróżowała górą, czyli raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Góra, dół, dół, góra, dół, dół. Czyli mamy jeden rzut z odwróconej kaskady i dwa rzuty z normalnej. Jeden z odwróconej i dwa z normalnej. Czyli podsumowując, prysznic ma rytm raz, dwa, kiedy na raz rzucamy normalną kaskadę, a na dwa odwróconą. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Natomiast tenis jest w rytmie raz, dwa, trzy, kiedy jeden rzut jest z odwróconej kaskady, a dwa pozostałe z normalnej. Czyli raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. I pół prysznic, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. I oczywiście w ramach małej pracy domowej możecie ćwiczyć przełączanie się między tymi trikami i tworzenie swoich własnych kombinacji między kaskadą, odwróconą kaskadą, półprysznicem i tenisem. Powodzenia! Mam na imię Miłosz i bardzo Wam dziękuję za wspólny trening. Mam nadzieję, że półprysznic i tenis żonglerski dadzą Wam wiele radości. Pamiętajcie, ćwiczcie cierpliwie, nie poddawajcie się i czekajcie na efekty, a gwarantuję Wam, że one przyjdą. Zapraszam Was do odwiedzenia naszej strony internetowej projektu CYRKOTEKA oraz do polubienia naszej strony na Facebooku. Do zobaczenia!